Dzień dobry rybki, to Droga Duszy. Robimy sobie dzisiaj czytanie dla waszego zodiaku, znaku zodiaku na marzec. I będzie to czytanie ogólne, więc bierzcie oczywiście, jak z wami rezonuje. No, czas jest płynny, więc pewne rzeczy mogły się już zacząć dziać, inne dopiero zaczną. I role sobie oczywiście zamieniacie, bo ja mówię z punktu widzenia kobiety. Chociaż staram się, wiecie, nad tym panować, żeby wam było łatwiej też. Pogoda odwilż, więc rozmrożenie następuje teraz. I co? Co wam chciałam jeszcze powiedzieć? Że jak potrzebujecie czytań prywatnych, to oczywiście piszcie na mojego maila duszydroga@gmail.com, bo ostatnio miałam zawirowania z pocztą, więc mówię to na samym początku. A jeżeli chcecie wspierać mój kanał, no to oczywiście możecie wejść na linka w opisie filmu i tam jest link do Buy Coffee tu i możecie postawić mi kawkę. Dziękuję oczywiście za wszelkie wsparcie i za to, że jesteście ze mną, za to, że macie takie zaufanie, że piszecie do mnie, piszecie też o swoich problemach. Jestem po prostu bardzo wdzięczna, naprawdę. Przesyłam Wam ogrom radości, uczucia i miłości. I dziękuję za wszelkie takie miłe słowa, które do mnie wysyłacie. No jestem czasami naprawdę wzruszona. Okej, koniec, bo się rozpływam. Drogie rybki, co dla Was? Oczyść swoją przestrzeń, tak? Oczyść miejsce, gdzie jesteś. I być może to być dosłownie, bo znów macie też kartę, którą miał poprzedni znak, czyli wodniki, że magia przez Was przepływa, ale Wy tego kompletnie nie widzicie, bo macie pełno różnych rzeczy. I teraz tak, może czegoś nie możecie znaleźć i po prostu macie bałagan i trzeba go <laughs> posprzątać, że tak dosadnie powiem. Może stare rzeczy powyrzucać w domu, kompletnie oczyścić wszystko, pliki w komputerze, no tak. A z drugiej strony energetycznie, po prostu może czegoś jest za dużo, może ludzi jest wokół Was za dużo, może nie tacy ludzie, nie taka społeczność i nie możecie się rozwinąć swoich skrzydeł, chociaż ryby skrzydeł nie mają, ale no może wodę oczyścić, trzeba by przefiltrować dla niektórych. Dobrze, zobaczymy, co w energii miesiąca. Co w energii miesiąca marca dla rybek. Co tu się pokazuje? No wybór, podejmowanie decyzji, ale tak właśnie chronię siebie. Potrzebuję ciszy, potrzebuję spokoju, potrzebuję się zastanowić, być może właśnie, żeby zrobić to oczyszczenie. Woda się pokazuje i woda, no to taka wasza energia.
Żeby był przepływ, bo nie ma przepływu widocznie. Macie za dużo rzeczy koło siebie, nie ma, ta energia nie płynie. Jest tutaj zatrzymanie, ale to zatrzymanie jest po to, żebyście znaleźli nową drogę albo w ogóle drogę wyjścia. Dlatego jest tutaj intuicja i dlatego jest tutaj podjęcie decyzji. No jest tutaj królowa denarów, więc być może macie jakąś królową denarów. Ktoś, kto zarabia, ktoś, kto podróżuje, chce odkrywać coś nowego, ma różne fantazje, różne projekty. To jakiś cykl być może z tą królową się kończy, domyka, bo to są zmiany. Jak ktoś ma zakontraktowany <laughs> jest to, tu mogą być zmiany. Tu jest postawienie na siebie, to jest ego, zdrowe granice, stawianie też zdrowych granic, praca. No bardzo takie, chyba będziecie na siebie stawiać, podejmować właśnie te decyzje, bo wy czegoś być może nie widzicie. Albo nie widzicie, że macie tą perłę, tak? Macie dużo innych rzeczy, ale nie dostrzegacie tego, jaką perłę posiadacie. Dobrze, w takim razie tak, co przychodzi? Uuu, rybki. Teraz to poleciałyście, znaczy popłynęłyście. Trójka mieczy. Ostro. No więc może jakiś cykl rzeczywiście się domyka. Może właśnie przez to, że oczyścicie całą przestrzeń, to zobaczycie, przejrzycie na oczy. Wreszcie zacznie płynąć, tak, woda, ta energia i zaczniecie być może łączyć kropki. Jest tu zranienie, być może to właśnie się dzieje albo się wydarzy. Wy tu bardzo chcecie w tym miesiącu się ochronić i podjąć dobrą decyzję, ale tu jest dużo uczuć, no dużo płynie z tego. Być może właśnie do tej królowej buław. To może być jedna i ta sama osoba, to może być energia generalnie królowej denarów, taka, która się z wszystkim zajmie, zaopiekuje i panowie sobie odwróćcie. To może być mężczyzna, która umie zarabiać, która jest obrotna i odważna, pewna siebie, niezależna. I tu czekacie być może, albo być może cały czas czekaliście na odwagę, na rozwój sytuacji, żeby coś powiedzieć. Tu jakiś ruch być może wykonać, albo że ta osoba wykona. Jakbyście też w jakiś sposób, muszę to powiedzieć, obawiali się rycerza buław. No, albo może ten rycerz buław zranił wasze serce. No dobrze, lecimy dalej. Co odchodzi? Co odchodzi?
Zastój, no jest właśnie to, że tam się pojawił ten rycerz buław. Więc coś będzie się działo, jakiś ruch. Spojrzenie na wszystko z innej perspektywy. Być może za długo siedzicie w jakimś miejscu, za długo za długo jest ten zastój, zaraz będziemy sobie dokładać. A tu trzeba by wyruszyć wreszcie, obrać jakąś drogę, bo czas ucieka. Czas, no i znowu jest wybór. Ja sobie herbatę tu popijam, żebym, wiecie, głosu nie straciła. Muszę, przepraszam Was, ale muszę, bo już bywało, że nie mogłam mówić. Trójka buław, wyjście, podjęcie decyzji dojrzałej, takiej dorosłej, chcę powiedzieć, odważnej, takiej życiowej, bardzo ważnej. Albo wybór pomiędzy właśnie osobami, to pokazała nam się królowa denarów i królowa buław, więc być może dla kogoś może być wybór pomiędzy dwiema osobami, dwiema kobietami, dwoma mężczyznami. Ale może tu być właśnie tak, zastanawianie się, dlatego jest ten zastój, bo to był czas na, lub jeszcze jest, na podjęcie decyzji, na zastanowienie się. I tu odważny ruch do przodu. Może tu być gdzieś w otoczeniu Was król buław i jest tutaj jakaś separacja, jest tu takie zawieszenie broni. Jest to generalnie czas na przemyślenia. I ten czas, albo był, i ten czas przemyśleń już się kończy. Wreszcie będziecie musieli zacząć działać, rybki, a nie tylko po prostu być. Być i myśleć i być złamanym. No dobrze. Co teraz? Co przeszkadza rybkom w marcu? Noch, ojeju, wieża. No, to da wam to w kość. To wasze serce jakoś poszatkuje. Jakaś wieża, coś się, ale wiecie, coś się burzy, żeby mogło coś się zbudować, więc nie taki diabeł straszny, jak go malują. Być może za długo właśnie, bo odchodzi ten zastój, ale może wy długo nic nie robiliście, nic się nie działo, a byliście do tego nakłaniani i no, że tak powiem, sorry memory, że tak, wiecie, kolokwialnie się odezwę. Dzisiaj mam taki w ogóle nastrój. <laughs> I w pracy też właśnie tak miałam. Coś mnie szczaliło po prostu. Więc tak, mam nadzieję, że Wam to nie przeszkadza. I co? No i właśnie przyjdzie taki błysk, taki piorun z nieba, bo Bo za długo to był ten zastój, za długo się zastanawialiście, za długo siebie chroniliście, za długo nie podejmowaliście decyzji. No i być może góra musi właśnie zadziałać. My sobie tu jeszcze dołożymy, tu na tle rodziny, domu, tak, współpracy, tu jest miłość też albo do kogoś, bo tu jest, może być relacja, związek, małżeństwo, dzieci nawet. I to może runąć, słuchajcie. To może runąć, ale może być też tak, że może w niektórych przypadkach za bardzo się też ze sobą, tak, byliście w tej energii trójki mieczy, chociaż ona dopiero pokazana jest, że przychodzi, ale to może już się dziać. I to po prostu za długo trwało. Wiecie, to za dużo takiego cackania się z sobą, tak? No ileś trzeba tam pobyć, pocierpieć na przykład, odbyć żałobę. Ja nie mówię, że tu każdy musi cierpieć za coś, tylko po prostu odpracować, nie tak. No, przejść ten smutek, żal, tęsknotę i później już koniec, odciąć, nie wracać do tego, nie, wiecie, taplać się w takim błocie i od nowa, i od nowa, i żal, i smutek, i pretensje, i tak dalej, i tak dalej. I tu dla kogoś jest właśnie taka sytuacja, że to cały czas było wałkowane na nowo, na nowo, na nowo i nic się nie działo, życie płynęło i nic się nie działo. Żal, smutek, tęsknota, porzucenie i tak, no i góra musi zainterweniować. Dobrze, co w takim razie będzie pomagać? Ciężka energia, co będzie pomagać? Królowa denarów. Kobieta, panowie zamieniają sobie, mężczyzna. Ktoś, kto jest stabilny bardzo, no to jest zupełne przeciwieństwo do was, w sensie takim, że to jest osoba, która twardo stąpa po ziemi, która jest tu i teraz, umie się wszystkim zaopiekować. To nie znaczy, że wy się nie potraficie zaopiekować, tylko w jakimś stanie takim jesteście. I ta osoba będzie was stawiała na nogi. Takie, wiecie, plaskacze. <laughs> Naprawdę was przepraszam, ale mam dzisiaj taką energię, że nie obrażajcie się. Bo to wcale nie jest wesoła sytuacja i to oczywiście nie dla wszystkich. A ja tak, wiecie, nie potrafię dzisiaj. Staram się. Więc będzie taka osoba, która będzie wam pomagała stanąć na nogi. Która będzie konkretna, rzeczowa, realna, rzeczywista, zasadnicza może nawet. Aż tak weszłam w Królową Mieczy, ale może to tak być. Być może będziecie podejmować, no właśnie, przy jej pomocy właściwy wybór, decyzję, tą drogę życiową. Odnoszę wrażenie, że to ktoś może wam coś obwieścić i to bardzo pomoże. Znaczy, przypuśćmy, załóżmy hipotetycznie, że ta królowa to jest wasza partnerka i ona wam powie koniec. I to będzie dramat. Czy też partner.
Ale coś tu już ciągło, tu już coś już nie grało od dłuższego czasu, ale ta osoba to nie zrobi tego tak, że to będzie koniec i dziękuję, do widzenia. Tylko jakby będzie chciała Was wyprowadzić w jakiś sposób na prostą. To dla jakiejś grupy, pamiętajcie. Będzie mimo wszystko Waszym wsparciem, ale też takim otrzeźwieniem. Dla innych po prostu macie jakąś trudną sytuację zranionego serca i jest tutaj osoba, czy to mężczyzna, czy kobieta, który będzie Wam służył pomocą, będzie Waszym wsparciem, Waszym taką uziemieniem i takim wsparciem do wybrania właściwego kierunku, do obrania tego kierunku, do wyjścia na taką w dorosłość. Okej. No dobrze, co będzie niespodziewanego w takim razie dla ryb? Co będzie... Oj, to już wyskakują. Co niespodziewanego dla ryb? Uczucie emocjonalne. I słuchajcie, as kielichów to nie tylko te wspaniałe motyle w brzuchu i pozytywne emocje, ale to są wszystkie emocje, więc może tu być przelewanie się emocji. Ja tu odnoszę wrażenie, że będzie dla niektórych łez dużo. Trzeba będzie coś wypłakać. Trzeba będzie oczyścić. No właśnie, ta żaba na tym liściu, która mówi oczyść swoją przestrzeń. Ale to będzie dobre. To będzie dobre, bo płacz jest oczyszczający, więc dla niektórych no może nie jest takie wesołe czytanie, ale no muszę to powiedzieć po prostu. I tu odzyskacie swoją moc, podniesiecie się, bo tu mądrości trzeba. To jest nauka, to jest jakaś nauka płynie, żeby zwyciężyć, żeby był ten sukces, żeby pójść do przodu, żeby rozwijać się, zwrot akcji, sytuacji, kierunku. Ale wy za długo zwlekaliście, więc może dla niektórych odbędzie się to w dramatyczny sposób. Wiecie, dramatyczny to nie znaczy, że jakaś tragedia się wydarzy, ale w takich emocjach może być, wiecie. Wpływy z zewnątrz. Czwórka, co ja mówię? Szóstka denarów. Wyrównanie. Tu będzie to przywrócenie do stabilności. Mogą być właśnie jakieś zwroty też, ale tu jest takie wsparcie, wsparcie takie szczere, szczere. Tam, gdzie jest potrzebne wsparcie, tam będzie wsparcie. Współpraca, równowaga, stawanie na nogi i właśnie stawianie nowych fundamentów. Więc dla niektórych może być takie postawienie sprawy na ostrzu noża i wreszcie to Was obudzi i zaczniecie podejmować racjonalne decyzje. Bo tak jakbyście w letargu jakimś byli. Dobra. Wynik rada.
Wyjdź ze strefy komfortu, wyjdź z iluzji, że wszystko tu jest, to tyle mi wystarczy, tu jest pięknie, nic nie trzeba robić, nie muszę się ruszać. No generalnie to wszystko mam i tak jest dobrze, a tak naprawdę tak nie jest, dlatego jest oczyść swoją przestrzeń. Być może żyjesz właśnie w jakiejś iluzji, nic się nie zmienia, nic się nie dzieje. I mamy rydwan. No jak najbardziej mówi o ruchu, o wyruszeniu w podróż, wejściu w nowy etap, wyjazdu, podróży, zdobywania czegoś nowego, uczenia się, dowiadywania, jakby poznawania siebie na nowo być może. No zobaczymy, co tu nam chcą powiedzieć jeszcze następne karty. Trójka mieczy. Samotność. Dużo być może dla niektórych właśnie przepracowaliście sami ze sobą i są tu jakieś, zdacie sobie sprawę, że są tu jakieś rany, bo tu mamy eremitę, czyli tego pustelnika i tu jest właśnie to zatrzymanie. Tu w jakimś cały czas obraca i cały czas jest to przerabiane, jakiś smutek, żal, rana, zdrada i tak dalej i to jest cały czas na nowo, wałkowane. Ale to musi się skończyć, więc u niektórych zadziała tu góra. Jeszcze nie, jeszcze nie tak szybko. Wieża, wieża. No, co one tak naprawdę? Wieża, wieża. Smutek, zmartwienie, brak, żal, nieotulenie, szok. No tu może być naprawdę tak, że to będzie niespodziewane, coś, czego się dowiecie i to nie wszyscy oczywiście. Naprawdę, nie lubię przekazywać złych wiadomości, nie zabija się posłańca, pamiętajcie. Ale dla kogoś tutaj jest szok, niedowierzanie, ale w kimś będziecie mieli wsparcie i być może no to będzie właśnie też ta osoba, od której się o tym szoku dowiecie, ale która was też może wyciągać z tego szoku, tak? Z tego głowa rodziny, słuchajcie, tu jest królowa dysków, to jest taka mega królowa rodziny, panująca nad wszystkim. No i to jest właśnie ta królowa denarów. Ktoś, kto was otrząśnie z tego. Pamiętajcie, nie programujcie się, bo to nie jest dla wszystkich, ale tu tak ewidentnie, więc ktoś to musi usłyszeć. Ale zobaczmy sobie ten as kielichów. Zwycięstwo, ukończenie czegoś, uda się wszystko z powodzeniem zakończyć, więc to, co wypłaczecie, wyczyścicie, to może być też zadowoleniem, że coś się ukończy, jakiś proces, coś się, nie chcę mówić uda zrobić, bo to takie jest, jakby to było losowe. Nie, że tu jest po prostu coś dopięte już.
Dziewiątka denarów. Śmierć i odrodzenie. Słuchajcie, ktoś może mieć zabieg jakiś. Już poprzedni znak też miał takie, w ogóle mi się nie ostatnio nie pokazywały jakieś takie te zabiegi czy takie różne rzeczy, ale do kogoś to może być, że tu wyjdziecie, tak, tylko właśnie badajcie się, chodźcie do lekarzy, wiecie, no, u wróżki nie sprawdzajcie, na co jesteście chorzy, bo to jest, wiecie, to jest chore. <laughs> Ale tu jest jakiś smutek, tęsknota, tu będzie dla niektórych, wiecie co, tu może być otrzeźwienie, ja powiem taki przykład, związek, relacja, może to być też w pracy, tak, jeżeli chodzi o pracę. I partner, partnerka może powiedzieć, nie, tu się nic nie zmienia, nic się nie dzieje, odchodzę, tak, i koniec. I albo to, albo rybki, albo akwarium, koniec. I trzaśnięcie drzwiami, wyjście, wyprowadzenie się i tak dalej. I tu wtedy może być taki szok, ale tu nie jest wszystko stracone, bo tu coś może się zakończyć, jakiś etap właśnie taki bezpieczeństwa, ale to może się właśnie odrodzić. Więc mamy tutaj właśnie to odrodzenie, śmierć i odrodzenie. Śmierć jest piękną kartą, ja ją bardzo lubię. Cesarz, cesarz i wreszcie może narodzić się cesarz. Albo ktoś ważny dla was, na przykład ojciec, właśnie szef. Osoba władna, można tak powiedzieć. Dobra, jeszcze zobaczymy królową denarów. Właśnie ktoś będzie was ponosił. Co ja mówię dzisiaj? Podnosił, bo wy będziecie czuć się pokonani. A tu jest osoba, która może być zarówno tym, który was pokona i który was podniesie. I to jest w dwie strony może działać. To, co właśnie powiedziałam, to was obudzi, to was otrzeźwi w jakiś sposób. Niemniej jednak, no tu może też ktoś was podnosić po jakimś upadku. Przyjaciel, przyjaciółka. I jest, za długo było zatrzymanie, tu jest konieczność zmian. To była właśnie awaria, tu była siódemka denarów, zbyt długo się czekało. Tu są potrzebne zmiany. Za długo, za długo i to was doprowadziło do ruiny. I też do ruiny organizmu dla niektórych. To z czymś się łudziliście, zwodziliście, że macie pełno mocy, że jesteście super. Niektórzy z alkoholem, tak? A tu przyszła kryska na matyska. No dobrze. Zobaczymy sobie, co dalej. Więc trzeba, tu przyjdzie takie otrzeźwienie i będzie praca nad sobą.
Coś tam mi się pokazało. No, wyszły te rózgi. Tak myślałam, że to <laughs> rózgi, ale nie widziałam do końca, a jednak wypadły. Konflikty, argumenty, komunikacja, seksualność, ale my tu sobie zobaczymy jeszcze raz. Miały wypaść, to wypadły. Więc może być burzliwie dla niektórych. Tu jest wierność, to jest przyjaciel, towarzysz, pies, no może macie psa. Ktoś, kto jest niezawodny i wierny, pomimo wszystko, więc tu jest ta królowa denarów. Cokolwiek by się nie wydarzyło, ta osoba Wam w jakiś sposób pomoże. Bukiet, prezenty, niespodzianki, zaproszenia, to jest kobieca energia, jak najbardziej. Szczęście, miłość, radość. Ale coś się dla kogoś kończy, zakończenie dla kogoś naprawdę tu. Jeżeli się na coś leczycie, to jest tu, może być jakiś zabieg, może być coś, ale to wyjdzie z sukcesem. To się wszystko powiedzie. Dla tych, którzy mają taką sytuację. Dla innych tu jest zakończenie. Ktoś, kto był Wam wierny i to jest właśnie to, co powiem, to, co mówiłam. Są niejasności, są obawy, trudności, złe myśli. Ktoś, na kogo liczycie, może powiedzieć nie to, że Was nie szanuje, coś takiego. Może dla kogoś, ale ktoś już powie, że ma dosyć, ma koniec. I powie, słuchaj, ja Cię mogę wspierać, ja mogę Ci pomagać, okej, ale na tym etapie już mam dosyć. I rzeczywiście ta osoba spełni to, co mówi. W jaki sposób będzie wsparciem. No dobrze, nie wiem dla kogo to jest, moi drodzy, ale dla kogoś jest. Dom, no jak najbardziej, wszystko co blisko domu. Rodzina, stabilność, bezpieczeństwo. No to może rozpaść się jak najbardziej. Niektórzy mogą stracić dom na przykład. Oficjalna osoba, no może ktoś zadecydować o tym, że tu czegoś się pozbędziecie, tak? Czy to domu, czy to jakiegoś majątku, pieniędzy. Może zmniejsza Wam się pensja, tracicie pracę. U niektórych, no ja nie mówię tego do wszystkich, słuchajcie, mówię to, co mi przychodzi, ale muszę powiedzieć różne wersje. Tu są odległe horyzonty, duży dystans. Wy być może, no, będzie to dla kogoś tragedią, ale ta właśnie osoba, która jest blisko Was, będzie Was umiała postawić do pionu. Jakby być może ktoś też z daleka przyjedzie. Nie wiem, to już Wy będziecie wiedzieć. Ktoś może się pojawić. Kogo długo nie było. Z kim była długa rozłąka.
Anioł Sprawiedliwości, uczciwość, prawda, obiektywizm. Tu może być wyjaśnienie jakiejś spraw prawdy. Zaufania, bezpieczeństwo, zawieszenie, pozwolenie. W niektórych przypadkach pozwolicie na odejście komuś. Anioł zabawy, uroczystości, świętowanie i relaks. Ale wszystko, może nie od razu, ale dobrze się zakończy. Widzicie, te rzeczy mogą się zapoczątkować w marcu. Nie wszystko od razu musi się wydarzyć w jednym miesiącu. Dobre rady. Kompetencje, autorytet i przemyślenia. Więc ktoś Wam tu będzie doradzał. Kruk, tak? 13, o ile dobrze widzę. Tak, 13. 13, już Wam szukam. 23 to nie 13. O. Bądź wierny swojemu słowu. Kruk pojawia się w chwili, gdy przekonaliśmy samych siebie, że to, co robimy, jest słuszne i uzasadnione. I choć może tak być w sferze prawdy względnej, w wyższej sferze prawdy absolutnej tak nie jest. Spójrz głęboko w swoje serce i zachowaj czujność, aby nie dać się zwieść iluzjom. I tu właśnie te iluzje, może wy wierzyliście w iluzję, tak, że coś może się wydarzyć, że coś może być, że coś jest okej, że coś jest dobrze, a może ktoś wam tu mówił cały czas albo dawał znaki, bo nie musiał to mówić tego. Ale wy sobie nie przyjmowaliście tego do wiary, na wiarę, do siebie. I taka może być dla niektórych właśnie sytuacja. No. Także dla kogoś to było i musiałam to przeczytać. I musiałam to powiedzieć. A na dzisiaj Wam już dziękuję. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Widzimy się, słyszymy w następnych czytaniach. No i jeżeli oczywiście potrzebujecie czytań prywatnych, no to piszcie. Na dzisiaj to wszystko. Buziaki. Pa, pa!